I kurwa mać.
To się kameruje!
Panorama Panamera, bit znowu ten pana biera, hajs chomikuje jak snera, portfel znowu mnie uwiera, nie rozumiemy frajera, co się pruje jak cholera, znów dzwonimy do dealera, bo brak T H C doskwiera. Kurwa brak mi słów, ja w krainie snów stoję, jak słup wyglądam, jak trup, czuję się, jak król, zadzwonię do dób, druga w nocy już nie odbiera znów. Zwana paranoja, znowu najebany toja, na popite leci wojak, stoję sztywno niczym stojak, drugi tydzień walę łychę, ty na chacie walisz konia, moje problemy psychiczne, kurwa o wielkości słonia, na chacie skuty w chuj, potrzebne elektrolity, jutro będzie ciężki gnój, będę leżał jak zabity, obliczam kolejny ruch, zero stresu, ja wypity, błędem był kolejny buch, bez fotela nie mam psychy. Kurwa brak mi słów, ja w krainie snów stoję, jak słup wyglądam, jak trup, czuję się, jak król, zadzwonię do dób, druga w nocy już nie odbiera znów. Panorama Panamera to jak worek dla dealera, gdzie zaczynamy już melanż, a ty znowu się zabierasz. Nie ma, że na temat nie mam więcej tekstów, mordo. Polewamy się szampanem, Jackiem z wielką hordą. Nie nawijam jak Enigma, no i dobrze, won stąd, jakiś randomowy konu się tu dograł pod prąd. To jest kombo, ziombo się podkreślił nie nabity, ale zawsze chętnie wjadę na flachę, no i nabity. Kurwa brak mi słów. Stoję jak słup. Wyglądam jak trup. Nie odbiera znów. Kurwa brak mi słów, ja w krainie snów stoję, jak słup wyglądam, jak trup, czuję się, jak król, zadzwonię do dób, druga w nocy już nie odbiera znów. Kurwa brak mi słów, ja w krainie snów zostaję, jak słup wyglądam, jak trup, czuję się, jak król, zadzwonię do dób, druga w nocy już nie odbiera znów.
No kurwa!
A to jeszcze będzie raz, jeszcze raz będzie! Nie, nie ma.
Ja pierdolę! To umyć, kurwa.